Dzień dobry, zaproszę dzisiaj Państwa do obejrzenia mieszkania, które idealnie nada się dla córki na start. Otwarta przestrzeń. Jeśli chodzi o korytarz, jest on niewielki i nie zajmuje dużo miejsca. Mamy szafę na odzienie wierzchnie, a tuż obok piękne półeczki, na których córka może sobie rozłożyć swoje nagrody, które zdobyła w zawodach. Wiem, że studenci za dużo nie gotują, ale jakby naszła ją ochota, to mamy tutaj super aneks kuchenny, dodatkowo przedłużony wyspą, a tuż obok strefa jadalniana, strefa wypoczynkowa z dużą kanapą. Potrzebne będzie miejsce na telewizor i z tej strony mamy ściankę medialną. Mieszkanie znajduje się od zacisznej strony osiedla, a balkon, na którym Państwu bardzo zależało, jest naprawdę spory. Można go wykończyć według własnych potrzeb. Główna sypialnia, jak Państwo widzą, ze spokojem łóżko się zmieści, a po drugiej stronie znajduje się wnęka idealna na szafę w zabudowie. I tu właśnie proponowałabym zaprojektowanie tej garderoby razem z biureczkiem pod oknem. Zobaczmy sobie łazienkę. Tutaj są bardzo głębokie półeczki do przechowywania detergentów, miejsce na pralkę, suszarkę, no i ogromne lustro. Widzimy się na kolejnej prezentacji już z główną zainteresowaną.